Jacek Raubo, to jest skaner Defence24 prosto z Defence24 Day oraz konferencji Sofist, a Państwa moim gościem jest dziś prezes zarządu Polskiej Grupy Zbrojeniowej Sebastian Chwałek. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Kwestia wyposażenia indywidualnego żołnierzy to dzisiaj jeden z podstawowych elementów w dyskusji na temat współczesnego pola walki. Schodzimy coraz niżej, żołnierz musi być dostosowany do wielodomenowego działania. Na ile Polska Grupa Zbrojeniowa poprzez system Tytana odpowiada na potrzeby nowoczesnego pola walki i potrzeb właśnie żołnierza?
Panie redaktorze, zindywidualizowany, zintegrowany system walki pod kryptonimem Tytan, który jest realizowany przez Polską Grupę Zbrojeniową w ramach pracy badawczo-rozwojowej, wspólnie w dużym konsorcjum, wspólnie z podmiotami spoza grupy, no jest w dużej mierze odpowiedzią na oczekiwania sił zbrojnych i nowoczesnych armii świata w zakresie zapotrzebowania na systemy wyposażenia indywidualnego żołnierza, które pozwoli na szeroko przekaz informacji zarówno do żołnierza, jak i z zamontowanych na umundurowaniu, wyposażeniu, oporządzeniu danego żołnierza sprzęcie do, można powiedzieć, dowódcy, do systemu informacji, gdzie będzie on przetworzony i wykorzystany do choćby reagowania w szerszym zakresie. System Tytan składa się z około 100 komponentów, 100 poszczególnych elementów wyposażenia, uzbrojenia i oporządzenia. Dokładnie 104 elementy. Ponad 90 z tych wspomnianych przeze mnie elementów już dziś jest gotowych. Zostało tak naprawdę kilka drobnych elementów w zakresie umundurowania. I tutaj pozostał do zrealizowania temat chociażby ubrania ochronnego, a problem, który się jeszcze nie udało rozwiązać nie tylko w ramach Polskiej Grupy Zbrojeniowej i całego konsorcjum, ale niestety technologicznie na całym świecie, to jest parametry materiału, z którego ma być wykonany ten element umundurowania, element wyposażenia żołnierza, ale pracujemy nad tym, prawdopodobnie będziemy rekomendować, aby przyjrzeć się wymaganiu stawianemu przed tym konkretnym fragmentem umundurowania, ponieważ technologicznie dziś nie jesteśmy w stanie, nie tylko w Polsce, ale de facto na świecie, zrealizować tego wymagania, właściwie kilku wymagań, które są stawiane przed tym jednym materiałem zewnętrznego umundurowania żołnierza. Większość systemów już zrealizowanych jest gotowych, przetestowanych.
I właściwie możliwych do użycia czy do rozpoczęcia dostaw w każdej chwili. Przypomnę, że MSBS, czyli karabinek Grot, był częścią tego systemu Tytan. Już został wdrożony do polskiej armii, nie tylko do WOT-u, ale też już jest wprowadzany na wyposażenie wojsk operacyjnych. Również elementem, który został zakończony, jest chociażby jeden z rodzajów noktowizorów. Również mamy do czynienia z zakończeniem prac nad granatnikiem, nad amunicją do tego granatnika i też elementem tego wyposażenia już wprowadzonego do sił zbrojnych jest pistolet WIS. Pistolet WIS 100, który został oficjalnie też wprowadzony na wyposażenie polskich sił zbrojnych w rocznicę, setną rocznicę uzyskania niepodległości przez Polskę. Jest to świetny produkt, naprawdę trwały. Mamy tutaj opinię żołnierzy. Podobnie jak karabinek Grot pozwala Wojsku Polskiemu przenieść się troszkę technologicznie w przyszłość. Są to nowoczesne, modułowe rozwiązania, mówię tu oczywiście o karabinku Grot, karabinek pozwala, czy ta jego modułowa budowa pozwala na zwielokrotnienie możliwości dostaw dla polskich sił zbrojnych różnego rodzaju uzbrojenia. Ten karabinek może stać się podstawą do różnych wersji wykorzystywanych przez różne specjalności w wojsku żołnierzy. Więc jest to nowoczesna technologia i to, że została wprowadzona, pozwala już dziś korzystać z tych nowoczesnych rozwiązań. No ale niektóre elementy mogłyby już dziś być wprowadzone. Niemniej jednak projekt zakłada, że powinniśmy poczekać do zamknięcia projektu pracy nad ostatnim z elementów i dopiero wówczas cały system powinien znaleźć się jako ten do pozyskiwania.
Panie prezesie, mam pytanie tutaj chyba kluczowe z perspektywy Polskiej Grupy Zbrojeniowej. Dlaczego tak istotne jest pozycjonowanie, wysokie pozycjonowanie suwerenności technologicznej, jeśli mówimy o tak skomplikowanych systemach jak chociażby ten system Tytan?
Panie redaktorze, COVID, pandemia pokazała, jak bardzo kruche są łańcuchy dostaw części pozyskiwanych z zagranicy od naszych kooperantów, dostawców, choćby drobnych podzespołów, ale niezbędnych do montażu całych systemów uzbrojenia dostarczanych do polskich sił zbrojnych. Mamy zidentyfikowane te problemy. One są i problemami, które ciężko będzie przezwyciężyć, bo dotyczą na przykład elementów budowy czy elementów składowych silników odrzutowych, ale mamy też elementy techniczne, optoelektroniczne i elektroniczne, które Jesteśmy w stanie zastąpić odpowiednikami bądź produkowanymi w ramach Polskiej Grupy Zbrojeniowej, bądź produkowanymi w Polsce przez podmioty zewnętrzne, znaczy mówię polskie prywatne spoza grupy. Staramy się, i myślę, że to też siły zbrojne zaobserwowały, staramy się, aby większość tych komponentów niezbędnych była produkowana w kraju. Da nam to bezpieczeństwo dostaw w sytuacjach takich kryzysowych, jak na przykład pandemia, uniezależni nas od rynków trzecich i problemów krajów trzecich, bo mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że żaden z zakładów, żadna ze spółek, żadna z linii produkcyjnych należących do polskich zakładów z Polskiej Grupy Zbrojeniowej podczas nawet pełnej pandemii i pełnego lockdownu nie zatrzymała pracy. Tam, gdzie było to możliwe i wprowadziliśmy odpowiednie obostrzenia, jeśli chodzi o produkcję. Oczywiście zwolniliśmy w niektórych przypadkach z uwagi na brak dostaw właśnie wspomnianych przeze mnie części, więc chcemy się uniezależnić od tych podmiotów, bo to uniezależnienie też nam pozwoli na szerszy eksport. Często ograniczenia eksportowe wynikają między innymi z tego powodu, że mamy na pokładzie komponenty produkowane przez koncerny zagraniczne, które albo są konkurencyjne wobec nas, jeśli chodzi o produkowane pełne systemy, bądź ich państwa czy kraje, na których terenie funkcjonują, politycznie nie są zainteresowane współpracą z na przykład potencjalnym naszym pozyskującym od nas krajem trzecim.
Panie prezesie, system żołnierza przyszłości z nastawieniem na przyszłość wskazuje, że dla Polskiej Grupy Zbrojeniowej, ale generalnie dla polskiego przemysłu obronnego chyba kluczowe jest zauważenie roli znaczenia R&D, czyli badań i rozwoju. Jak z perspektywy pana prezesa istotne jest inwestowanie właśnie w ten segment i dostrzeganie jego znaczenia dla rozwoju grupy?
Panie redaktorze, my od dawna zaobserwowaliśmy konieczność szerokich działań w celu zintensyfikowania prac badawczo-rozwojowych. Prowadzimy kilkaset projektów w tej chwili w poszczególnych spółkach i też w ramach PGZ-u w konsorcjach. Tego rodzaju działalność jest wpisana w przemysł zbrojeniowy. Pamiętajmy, że wiele nowoczesnych technologii, które zostały wprowadzone nawet do życia cywilnego, wywodziło się właśnie z rozwiązań wojskowych, z rozwiązań przygotowywanych na potrzeby sił zbrojnych. I my też prowadzimy takie prace dosyć szeroko. Wykorzystujemy zarówno środki krajowe, jak i sięgamy po środki unijne. Może jeszcze nie w takim dużym zakresie, szczególnie te unijne, jakbyśmy tego oczekiwali, ale też przypominam, że cały czas jeszcze musimy zmienić podejście i trochę nauczyć się korzystania z tych środków, ponieważ wyprzedziły nas państwa, które znalazły się w tym całym systemie wcześniej.
I one nadają ton często tej dyskusji, podziałowi środków unijnych przeznaczonych na badania i rozwój, ale mamy swoje sukcesy i na tym polu, i choćby na przykład OBRCTM, który już teraz w projekcie Ocean 2020 bierze udział w ramach EDY i w tym zakresie już też funkcjonujemy. Ale ważne jest, żeby efekty tych prac, szczególnie efekty, które są oczekiwane przez siły zbrojne, szybko były wprowadzane na wyposażenie, bo mamy chyba wszyscy świadomość, że szczególnie w tych najbardziej zaawansowanych elementach technologicznie, czyli mówimy o pewnego rodzaju rozwiązaniach informatycznych, o łączności, o różnego rodzaju systemach dowodzenia, technologia idzie tak szybko do przodu, że niepotrzebne przestoje w zamykaniu już gotowych rozwiązań i wprowadzaniu ich na potrzeby sił zbrojnych, no powodują, że stają się one, lekko mówiąc, przestarzałe. Mamy świadomość, że rozpoczęte projekty choćby przed 10 laty, i takim projektem jest na przykład Tytan, bo to już właściwie mamy do czynienia z takim czasookresem, bo wtedy zidentyfikowano wymagania, zidentyfikowano potrzeby. Wówczas na przykład elementy dotyczące komunikacji w ramach urządzeń znajdujących się na wyposażeniu żołnierza, elektroniki, łączności, zidentyfikowano, że powinny być właśnie skomunikowane przy pomocy łączności kablowej, ale dziś już wiemy, że to jest nieefektywne i technologia choćby czy Wi-Fi, czy Bluetooth daje olbrzymie możliwości, zmniejsza masę urządzeń znajdujących się na ciele żołnierza, w jego ekwipunku, a daje dużo większe możliwości, efekty i większą synergię, więc pytanie, czy my już dziś nie powinniśmy się zastanowić, czy projekt Tytan nie powinien nabrać nowego tempa w niektórych elementach. Nazwijmy go choćby Tytan 2.0 i zidentyfikujmy projekty, te elementy wyposażenia, które powinniśmy po prostu już dziś projektować dalej albo po prostu zaproponować nowe rozwiązanie, bo to sprzed 10 lat zidentyfikowane może już nie być adekwatne do obecnego pola walki czy do wymagań tego pola walki.
Bardzo dziękuję, panie prezesie, za obecność w studiu Defence24. Państwa moim gościem był pan prezes zarządu Polskiej Grupy Zbrojeniowej Sebastian Chwałek. To był skaner Defence24.
Dziękuję bardzo.